Cześć, naszym nowym gościem Kuba Roszyk, drużyna ZCP Volley Gdańsk.
Tak jest.
Choć nie zawsze tak było, Kuba, bo całą przygodę w siatkarskiej Lidze Trójmiasta Volley Gdańsk. Jak to się stało, że ostatecznie wylądowałeś w ZCP? I w ogóle jakbyś mógł nam nakreślić, skąd ten podział, skąd taka decyzja, bo tak naprawdę od momentu tego podziału jeszcze żadnego gościa ani z ZCP, ani z Volley'a nie mieliśmy.
Znaczy podział generalnie wynika z tego, bo chcieliśmy po prostu, żeby jak najwięcej chłopaków grało u nas w drużynie.
Mhm.
Taka była wspólna decyzja tak naprawdę. Zrobiliśmy sobie takie głosowanie na ten, czy chcemy grać powiedzmy jednym składem, ale wtedy mamy, wiadomo, jest mniej rotacji, mniej gry dla większej ilości zawodników. A decyzja była, mówię, wspólna. Gramy dwoma, żeby jak najwięcej osób grało. A jeżeli chodzi o moje przejście, no to były małe, drobne problemy, jeżeli chodzi o kontuzję na początku sezonu. Tutaj chciałem pomóc chłopakom. Jakby im tutaj nie było problemu.
Mhm. No właśnie, jak to jest z waszą rodziną, można powiedzieć, Volley'a? Ile w tym momencie osób trenuje regularnie i ile osób się spotykacie? Bo ostatnio się dowiedziałem, że jednak ZCP no nie do końca z wami trenuje, choć cały czas byłem o tym przekonany, że tak jest.
No nie, no wiadomo, każdy z nas jednak już prowadzi jakieś tam swoje dorosłe życie, już nie mamy po 18 lat. Więc godziny treningów nie każdemu zawsze pasują. Chłopaki grający w ZCP, ci, którzy chłopaki z AWF-u, no to trenują przeważnie u siebie. My czasami tam do nich wpadniemy, ale to nie jest takie, że wpadamy do nich co tydzień. A chłopaki z Voleja, no to regularnie czwartki gramy u siebie na hali. Chłopaki z ZCP, którzy mogą, też oczywiście przychodzą, no ale teraz już powoli sezon plażowy.
Mhm.
Zaraz niektórzy się już przygotowują ostro i rezygnują z hali, znaczy, no można powiedzieć, że rezygnują z hali na rzecz plaży.
Mhm.
I już tych osób jest wiadomo mniej, takich regularnie trenujących.
Kuba, jak to jest? Dzisiejsze spotkanie ma dla was faktycznie jakieś takie super znaczenie? Czy jest to po prostu rywal jak każdy inny? Czy jednak no, jakaś taka spinka? Czy czujesz to, że na tym messengerze tam grupowym się tam paliło? Czy raczej atmosferka taka jak zwykle?
Nie, atmosferka jest jak najbardziej przyjazna. Tutaj sobie zrobiliśmy powiedzmy taki na boku jeszcze dodatkowy zakład z chłopakami, ale to jest cały czas przyjaźnie. Mecz oczywiście jak każdy inny, jedni, drudzy chcą wygrać i mam nadzieję, że wygramy.
Mhm. No właśnie. Kilka razy na tych waszych treningach też sparowaliście między sobą. Jak to było? Która z drużyn wygrywała częściej?
Ale to chyba ciężko policzyć tak naprawdę, która częściej. Mecze były bardzo często bardzo wyrównane i to Jakby miał liczyć to 1 do 1, myślę, spokojnie.
Mhm. Na obecnym etapie sezonu lepiej wiedzie się drużynie Volley Gdańsk, choć przed sezonem wiele osób uważało, że to ZCP będzie mocniejszą drużyną. Początek w waszym wykonaniu, można powiedzieć, całkiem niezły, ale później jakby taka troszeczkę zadyszka, kilka porażek przyszło. Z czego to wynika? Myśleliście, że będzie wam jednak się lepiej wiodło w tej pierwszej lidze, czy jednak spodziewaliście się, że tutaj będą bardziej wymagający rywale niż w drugiej lidze?
Nie, no wiadomo było, że pierwsza liga to już na ten moment to jest zupełnie inna liga, pierwsza liga niż była wcześniej. Drużyny są bardzo mocne, wszyscy regularnie trenują ze sobą, więc tutaj nie ma słabych drużyn. Gdzieś tam było w drugiej lidze, na pewno można było do niektórych podejść meczy trochę lżej. No tutaj mogło być lepiej, wiadomo, no zdarzyły się niestety kontuzje jakieś, no między innymi dlatego też przyszedłem, ale jeszcze w trakcie, wiadomo, Adi, problemy z palcem, tutaj Przemek po drodze też, więc mogło być lepiej, mamy nadzieję, że końcówka sezonu będzie udana.
Mhm. Mhm. Skoro jesteśmy przy tych kontuzjach, przy problemach kadrowych, to dzisiaj wasza drużyna, drużyna ZCP również miała problemy kadrowe. Gołą szósteczką czy siódemką, czy jak to dzisiaj wygląda?
Nie, z tego co na ostatni moment to będzie chyba 8 osób, więc jedną osobę na zmianę chyba powinniśmy mieć. Ale każdy na swojej pozycji, więc nie będzie jakiegoś kombinowania, że ktoś nie będzie grał na swojej pozycji.
To chyba Przemek Wawer tutaj zasłonę dymną specjalnie puści przed meczem, bo tak od niego taką informację uzyskałem. Kuba, teraz sprawdzimy twoją pamięć.
Mhm.
Występujesz w siatkarskiej Lidze Trójmiasta od początku, od sezonu wiosna 2019.
Tak. Mhm.
Czy pamiętasz, z kim grałeś, z jaką drużyną grałeś w swój pierwszy mecz?
Pierwszy mecz. Nie wiem, czy zagrałem ze Strażą Pożarną w tym meczu.
Ze Strażą nie grałeś, wystąpiłeś w drugim spotkaniu.
Nie grałem.
I to spotkanie było dla ciebie szczególne, bo zdobyłeś tytuł najlepszego gracza tego spotkania. To było spotkanie z drużyną Team Spontan.
A widzisz, to nie pamiętałem.
Wygraliście to spotkanie, ten drugi set był bardzo zacięty, ale ostatecznie udało wam się wygrać. Wówczas to był czas, kiedy graliśmy do dwóch wygranych setów. Ale dobra, zostawmy tę historię. Pytanie od kolegów z drużyny.
Mhm.
Już tutaj jest uśmiech. Wolisz być czwartym przyjmującym w drużynie, czy pierwszym libero?
Pierwszym libero, niech im będzie.
I z czego wynika ta ich złośliwość?
<laughs> My mamy wiele takich swoich jakichś wewnętrznych uszczypliwości, to nie jest tylko w stosunku do mnie, tak naprawdę każdy ma jakąś taką swoją, nie wiem, jakieś przezwisko powiedzmy wynikające z jakiegoś wyjazdu na przykład, gdzieś się do niego przyczepiło, tutaj akurat też takie się gdzieś do mnie przyczepiło za sprawą Daniela Koski, ale to może gdzieś tam na boku.
Uszczypliwość. Mhm. Mhm. Okej.
<laughs> No, ale to jest wszystko dla śmiechu tylko.
Ostatnie dwa pytania. Jako że występowałeś od samego początku w SL3, I tutaj proszę, żebyś gdzieś tam nie omijał odpowiedzi na to pytanie.
Mhm.
Składamy najlepszą siódemkę w historii Volley Gdańsk i ZCP łącznie, cała rodzina Volley Gdańsk. Przyjmujący.
Przyjmujący Przemek i Piotr Ścięgosz.
Piotr Ścięgosz.
Mhm.
Okej, jedziemy z środkiem.
Środek Michał Pysz i Adi Zajkowski.
Atak.
No będzie ciężko. Chłopaki grali w zależności od sezonu, się któryś z nich wybijał. Zawsze. Niech będzie Marek Sanewski.
Marek Sanewski. Sypa.
Bartek Koźlewicz.
Bartek Koźlewicz. I teraz no, pytanie o libero, bo tutaj będzie na pewno wiele kontrowersji to wzbudzało. I emocji wśród samej drużyny.
To powiem, że ja.
Okej, no i fantastycznie.
<laughs>
I tym miłym akcentem. Dobra, jeszcze na sam koniec. Wynik zawodu dzisiaj?
2-1 dla ZCP.
Dobra, życzę powodzenia i do zobaczenia na sali. Dzięki.
Dobra, dzięki.